Lukares nowa nutę popka.
Jaką nową nutę Popka? To czekajcie, jeszcze przesuwam. Popek. Ja lubię Popka. Dararara, twoja stara to drzywka.
Nie rycz, mała, nie rycz.
O kurwa, on tak staro wygląda już?
Mała,
Oni go chyba z trumny wyciągnęli, kurwa, do tego teledysku.
nie rycz.
Ale to jakiś szefowska nuta.
Ja znam te wasze numery. Twoje łzy lecą mi na koszulę.
Na koszulę.
Z napisem King Bruce Lee.
Z napisem King Bruce Lee Karate Mistrz!
Post tysiąc sto osiemnaście
Au, u.
King Bruce Lee karate Ja w klubie disco mogę robić wszystko.
wysłał Z L dziesięć. Siema, mogę moda? Jednak mam dwanaście lat.
Wyciągam
Dobra, Greenhouse, ale jak takimi stawkami operujemy, to jeszcze z dziesięć donate'ów. Ała.
damy spod opieki mamy i małolaty spod opieki taty. Na bramce stoję, nikogo się nie boję. Ja jestem King Bruce Lee karate mistrz.
Ola Ciupa tu jest? Nie, to nie Ola Ciupa. Fajne.
Jak trzeba będzie, zawalczę z Tysonem.
<laughs> Nie wiem, Popek jest kurwa... Ja nie wiem, dlaczego kurwa Popek wypadł jakby z tych nut, kurwa, że one już nie są takie popularne. On jest taki... Kurwa, jakby to powiedzieć. On jest muzykiem, który nie tryharduje, wiecie, nie mówi tak. O, wjeżdżam na peron, strzelam z gnata. Tylko Popek mówi tak, wciągam kreskę, rucham dziwkę, jestem śmieszny i jest zajebiście. No i to jest fajniejsze dla mnie. Ale nie mówię, że te takie tryhardowe nuty też nie są złe, ale Popek jest taki śmieszny.
Jak trzeba będzie, zawalczę z Tysonem. W filmie wystąpię z Melem Gibsonem. Z Oscarem wrócę, Harley'em Davidsonem. Ja jestem King Bruce Lee Albanii mistrz. King Bruce Lee Albanii mistrz. Ja w klubie disco mogę robić wszystko. Kręcę towary, także nie do wiary. Wyciągam sztuki, nie biorąc ich na huki. Na scenie stoję, niczego się nie boję. A, ja jestem King Bruce Lee Albanii mistrz.
Jest moja ulubiona nuta od dzisiaj. Przynajmniej na miesiąc.
Ty, ale Popek na przykład fajnie przerabia inne jakieś hiciory, no nie? Ty, to może ja będę kurwa podpierdalał streamy z zagranicy i robił to samo. Ale to jest dobry pomysł. Co was w sumie obchodzi, że za granicą coś takiego jest, a ja to podpierdalam? Na YouTubie tak jest. Już tak robię? Kurwa, chciałbym tak robić! Jakbym tak robił, to było zajebiście. Mi się właśnie nie chce. Tak, tak. Ciekawe, kto jest taki głupi jak ja i wszystkich... A chuj.
Mój złoty uśmiech dziś jest bezcenny. Na dyskotekach
X Q C G T A podjebałem? <laughs> A ty kurwo jebana. R P od X Q C, X Q C podjebałem. Oj, nie mogę was słuchać, nie mogę was słuchać. K X R P akurat podjebałem od Holaka, bo Holak pierwszy miał streama z R P, więc nie wiem, o czym ty pierdolisz.
zjadłem swoje zęby. Idę na parkiet, choć nie wiem którędy. Ja jestem King Bruce Lee Albanii, mistrz.
A co widzowie, są już te... Ty, a zapytam, any subs from kurwa ten? Wietnam? Tam chyba za piątaka są albo z Turcji, za dyszkę. Ja, ja nie chcę nic mówić, ale V P N-ik. W sensie ja nie polecam, ale ja chciałem tylko po- przypomnieć, że istnieje coś takiego jak V P N. Oczywiście nie zachęcam do zmieniania narodowości i kupowania subów za kurewsko niskie pieniądze! Ale jest taka możliwość, wariacie, jest taka możliwość. Ale nie zachęcam, bo to nieuczciwe.
Bruce Lee Albanii, mistrz. Ja w klubie disco mogę robić wszystko. Kręcę towary, także nie do wiary. Wyciągam sztuki, nie biorąc ich na huki. Na scenie stoję, niczego się nie boję. <laughs> Ja jestem King Bruce Lee Albanii, mistrz.
Dzięki Szlajmon za Prima.
Kurwa S.
Kurwa S. Nie no, superancka nuta. Popuś powinien napierdalać te przeróbki.